Dzień dobry. Szanowni Państwo, pan prezydent Karol Nawrocki udaje się właśnie z wizytą na Łotwę. To kolejne, już ostatnie państwo bałtyckie, które odwiedza w pierwszych miesiącach swojej kadencji. Po Litwie, po Estonii, teraz czas na Łotwę. Dwustronna wizyta, spotkanie z prezydentem Rinkēvičsem i z panią premier, ale poza kontekstem politycznym i agendą, o której za chwilkę powiem, ważne jest dla pana prezydenta także i spotkanie z polskimi żołnierzami, z polskim kontyngentem w bazie Adażi pod Rygą. Jak państwo wiecie, od kilku lat polscy żołnierze stacjonują na Łotwie, dając także i stabilność państwom bałtyckim wspólnie z żołnierzami z innych państw, zarówno, zarówno z Europy, jak i z drugiej strony Atlantyku. W, w ramach decyzji jeszcze ze szczytu natowskiego w Warszawie w ramach E F P te bazy później były oczywiście modyfikowane i ta obecność rozszerzana, a polskie wojsko na Łotwie jest obecne. Pan prezydent spotka się z żołnierzami, będzie rozmawiał o wyzwaniach, jakie obserwują z tamtej perspektywy. Będzie oczywiście także i spotkanie z Polakami mieszkającymi na Łotwie. Nie mówimy tutaj o Polonii, mówimy o Polakach, bo przecież Polacy na Łotwie mieszkają od, od wieków. To spotkanie będzie miało miejsce w Rydze, mimo oczywiście faktu, że największe skupisko Polaków to Dyneburg i okolice, ale spotkanie będzie miało miejsce w Rydze. Co do spotkań politycznych i agendy, to co najważniejsze, to oczywiście tematyka bezpieczeństwa w kontekście sytuacji na Ukrainie, w kontekście także i działań Białorusi. Proszę pamiętać, że Łotwa, tak samo jak Litwa i jak Polska, podlegają presji migracyjnej w ramach operacji hybrydowej prowadzonej przez Łukaszenkę wspólnie w akcji koordynowanej z Moskwą. Tutaj wymiana doświadczeń i reakcji będzie jednym z tematów. Z drugiej strony oczywiście to, co ważne, rozmowy, które toczą się wokół Ukrainy, wymiana opinii, wymiana informacji, a punktem trzecim w ramach polityki bezpieczeństwa będzie także rozmowa o sytuacji na Morzu Bałtyckim. Dla pana prezydenta to jest niezwykle ważne, aby intensyfikować tę współpracę nie tylko z państwami bałtyckimi, ale także i z państwami położonymi na północ od Morza Bałtyckiego. Mówimy przecież tutaj o dobrych relacjach z Finami, ze Szwedami, także i z Norwegami w ramach przyszłej współpracy wschodniej flanki NATO, więc zarówno południowy brzeg Morza Bałtyckiego, jak i północny powinien i będzie się tutaj konsultował, zważywszy na fakt, że Morze Bałtyckie no, jest oknem na świat polskiej gospodarki, ale nie tylko polskiej, środkowoeuropejskiej, a podlega różnego rodzaju działaniom hybrydowym, podlega także i działaniom przez tak zwaną flotę cieni rosyjską, więc ta wymiana opinii i wiedzy z sojusznikami, partnerami łotewskimi będzie jednym z elementów dyskusji. Dyskutować będziemy także oczywiście o współpracy energetycznej, o synchronizacji. Bałtowie się synchronizowali z systemem europejskim, nie podlegają już tutaj naciskom ze strony systemu postsowieckiego, ale o tych doświadczeniach zapewne pan prezydent Rinkēvičs sam będzie informował. To jest doświadczony polityk, wcześniej minister spraw zagranicznych, urzędnik, dyplomata, mający szeroką kompetencję w zakresie polityki bezpieczeństwa, więc z dużą ciekawością i zainteresowaniem te rozmowy pan prezydent Karol Nawrocki przeprowadzi ze swoim łotewskim odpowiednikiem. To tyle, jeśli chodzi o plany w najbliższym czasie. Oczywiście jestem gotów na ewentualne pytania.
Panie ministrze, jeśli chodzi o plany, to czy wiadomo już, kiedy dojdzie do spotkania prezydenta Karola Nawrockiego z prezydentem Wołodymirem Zełenskim? Czy to jeszcze jest szansa, żeby odbyło się w tym roku?
Nie ma jeszcze ustalonej daty, ale mogę panu redaktorowi powiedzieć, że jeszcze dzisiaj rozmawiałem ze stroną ukraińską. Jesteśmy tutaj w bieżącym kontakcie. Tak jak informowaliśmy wczoraj, przedwczoraj, te kanały dyplomatyczne są nie tylko otwarte, co wyjątkowo aktywne w tym kontekście, dlatego że kwestia wizyty to nie tylko data, bo to już wiemy, że pan prezydent Zełenski pozytywnie odpowiedział na zaproszenie prezydenta Nawrockiego i przyjedzie do Warszawy, ale to nie tylko data jest istotna tutaj, istotna jest także potencjalna treść tej wizyty i to, co miałoby być przedmiotem rozmów. Co jest oczywiste, rozmowy będą dotyczyły sytuacji bezpieczeństwa, architektury bezpieczeństwa regionalnego. My od dawna mówimy, że nic o Ukrainie bez Ukrainy i w naturalny sposób to Ukraina ma tutaj największą wiedzę, jeśli chodzi o jej pozycję i o pozycję negocjacyjną samego prezydenta Zełenskiego w kontekście rozmów z Europejczykami z Zachodu, z Amerykanami, no i także jeśli chodzi o sytuację na froncie. I to będzie absolutny punkt numer jeden w tych rozmowach przyszłych. Natomiast punktem numer dwa są sprawy dwustronne, bilateralne, polsko-ukraińskie, które są ważne do zachowania czy do tworzenia dobrej atmosfery, dobrosąsiedzkich stosunków pomiędzy Warszawą i Kijowem. Polacy, co zupełnie naturalne i ja tą emocję rozumiem, mają też pewne oczekiwanie, żeby ta solidarność, którą okazali Ukrainie w trudnych czasach, była też realizowana w kierunku Polski w sprawach, na których nam po prostu zależy i tym jednym z elementów takiej budowanej solidarności Jest pozytywna reakcja na działania w sferze historycznej. No, Polacy mają tutaj swoją wrażliwość i swoje oczekiwanie i myślę, że strona ukraińska coraz lepiej to rozumie. Dlatego też pracujemy nad, nad agendą w tej tematyce, no i w tematyce gospodarczej, bo Ukraina, oczywiście mając świadomość tych wszystkich trudności, ale no, jest też partnerem, sąsiadem, mamy wspólną granicę. Ta tematyka gospodarcza często powodowała pewne napięcia w relacjach polsko-ukraińskich, także i w ostatnich latach, więc z natury rzeczy chcemy tutaj w odpowiedni sposób reagować, także na ewentualną przyszłe działania gospodarcze na Ukrainie, jeśli, co daj Boże, dojdzie do jakiegoś trwałego pokoju. Ukraina za środki międzynarodowe zapewne będzie odbudowywana i dla pana prezydenta bardzo to jest ważne, aby polscy przedsiębiorcy mogli mieć też swój aktywny udział w tym procesie, bo to będzie budowało dobre relacje także i społeczne między Polakami i Ukraińcami.
I z tej dzisiejszej rozmowy jest pan zadowolony?
Jest pewnego rodzaju krok naprzód w tych rozmowach, natomiast do finalnego efektu jeszcze troszkę brakuje, w związku z tym czekamy, w tym momencie czekamy też na reakcję strony ukraińskiej na konkretne propozycje z naszej strony i w zależności od tego będziemy wspólnie, mam nadzieję, decydować o dalszych krokach.
Panie ministrze, w kwestii stosunków polsko-ukraińskich de facto, czy pan prezydent jest na bieżąco informowany o tym, na jakim etapie są negocjacje w sprawie przekazania polskich migów Ukrainie i jakie jest zdanie głowy państwa na ten temat?
No muszę tutaj zmartwić pana redaktora. Pan prezydent nie jest informowany na bieżąco o tej ważnej sprawie. Jako zwierzchnik sił zbrojnych w naturalny sposób powinien być tutaj konsultowany. Z pewnym zdziwieniem, no ale też zainteresowaniem przyjmujemy te słowa, które padają ze strony rządowej, także i ze strony wysokich oficerów Wojska Polskiego, mówiących o konkretnych planach w tym zakresie. Jak wiemy, Polska przekazywała sprzęt wojskowy Ukrainie także i w poprzednich latach, ale zawsze odbywało się to nie tylko za wiedzą, co i za zgodą prezydenta Rzeczypospolitej. Trwały, były odpowiednie narady, narady w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego czy w samym Pałacu Prezydenckim i wydaje się, że także i w tej sprawie rząd powinien nie tylko informować pana prezydenta, co przeprowadzić wewnętrzną analizę i dyskusję, bo są oczywiście argumenty uzasadniające takie działanie, no ale są też pewne ryzyka i są też pewne działania, które są, te, te, te działania mogą spowodować pewnego rodzaju zmiany wewnątrz usprzętowienia polskich sił zbrojnych. W związku z tym oczywistym jest, że zwierzchnik sił zbrojnych w tym kontekście powinien być konsultowany, a nie był, co konstatuję ze smutkiem, nie świadczy to o profesjonalizmie po stronie rządowej, a być może często po prostu świadczy to o złej woli i próbie po raz kolejny odcinania prezydenta od ważnych z perspektywy bezpieczeństwa państwa polskiego informacji. Wiemy dokładnie, że część rządu po prostu z definicji chce wewnętrznej, wewnętrznego konfliktu na szczytach władzy, co w dobie tak daleko idących zagrożeń nie powinno mieć miejsca i prezydent na pewno nie będzie ani zachęcał do takiego wewnętrznego sporu i konfliktu, ani inicjował tego typu sporów, no ale widać nie, wśród niektórych polityków koalicji rządzącej myślenie wewnątrzpolityczne i taka emocja czysto partyjna przeważa nad myśleniem o bezpieczeństwie państwa polskiego.
Czy ja rozumiem, panie ministrze, że pan prezydent dowiedział się z wpisu na, w port-, na portalu X o tym, co się będzie działo z migami?
Będzie pani redaktor miała okazję zapytać bezpośrednio pana prezydenta zapewne jutro podczas konferencji prasowej, jeśli Łotysze tak ją przewidują. Ja według mojej wiedzy pan prezydent nie był w tym zakresie konsultowany, na pewno nie było konsultowane ani Biuro Bezpieczeństwa Narodowego, ani Biuro Polityki Międzynarodowej, a to jeszcze weryfikowałem z, przed, przed sekundą, więc tak wygląda ten stan rzeczy.
Polski nie było ani w Londynie, ani w Genewie. Czy na Łotwie będą dyskusje, jak uczynić, żeby głos państw flanki wschodniej NATO był bardziej słyszalny w trakcie rozmów pokojowych o Ukrainie?
To prawda, ten format rozmów genewskich, najpierw w, na poziomie doradców, no nie zawierał przedstawiciela polskiego rządu. Został on, mimo że we wcześniejszych różnego rodzaju formułach dyskusji przedstawiciel czy to ministra spraw zagranicznych, czy polskiego premiera był obecny, teraz nie został zaproszony. Podobnie na szczycie w Londynie format kiedyś szumnie nazywany E cztery, no bo jeszcze jadący do Kijowa, powiedzmy to był format E trzy i pół, bo pan premier Donald Tusk jechał osobno, ale jednak jechał do, do Kijowa, teraz już polskiego premiera tam nie ma. W sytuacji, w której dyskutuje się o naszym bezpieczeństwie, bezpieczeństwie regionalnym w ramach dyskusji europejskiej, bo przecież mówimy o sojusznikach europejskich, wspólnie z prezydentem Zełenskim, z którym to w ostatnim roku przynajmniej pan premier Donald Tusk wydawał się chcieć mieć bardzo intensywne relacje, no świadczy o pewnej słabości polskiej dyplomacji niestety pod rządami ministra Sikorskiego i, i, i konstatuję to naprawdę z daleko idącym smutkiem i takim przekonaniem, że trzeba e, przystąpić do naprawy polskiej służby zagranicznej, polskiej dyplomacji. Myślę, że fakt paraliżu polskiej służby zagranicznej na skutek e, wywołanego decyzją ministra Sikorskiego konfliktu o ambasadorów nie pomaga tej polskiej sprawie. No, pan prezydent w ramach swoich kompetencji, w ramach swoich kontaktów i możliwości będzie się starał aktywizować, także poprzez rozmowy w regionie, po to, aby ta perspektywa regionalna była słyszalna, była widzialna. My jako współpracownicy prezydenta też jesteśmy aktywni na odcinku amerykańskim. Wczoraj w Waszyngtonie był Zastępca szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego wraz z delegacją. Ja z kolei udaję się w przyszłym tygodniu do Waszyngtonu na spotkanie szerpów G dwadzieścia, bo przygotuje, przygotowujemy już szczyt G dwadzieścia w Miami, ale jak to wiadomo, na marginesie takich spotkań będzie można także i przedstawiać naszą percepcję tej sytuacji. No i mam nadzieję w przyszłości, o to pan redaktor pytał, rozmowy tutaj bezpośrednie już na wyższym poziomie z Ukraińcami, ale na to jeszcze poczekajmy.
A panie ministrze?
A rozmowy z Amerykanami są możliwe? Czy możliwa jest rozmowa prezydenta Karola Nawrockiego z prezydentem Donaldem Trumpem, dającej się przewidzieć w przyszłości, biorąc pod uwagę to, co dzieje się w kwestii właśnie negocjacji na tego planu pokojowego, albo różnych planów pokojowych?
Panie redaktorze, no, strona amerykańska, zresztą tak samo jak zachodni Europejczycy, no, prowadzą politykę w taki sposób, który w ich przekonaniu jest zgodny przede wszystkim z ich własnym um, interesem. Stanowisko Polski w tym zakresie, stanowisko pana prezydenta jest e, jasne i prezydent Stanów Zjednoczonych usłyszał to w bezpośredniej rozmowie jeszcze w Waszyngtonie i po rozmowach na Alasce, e, jakie my uważamy, że warunki pewne brzegowe powinny być zastosowane wobec, wobec Federacji Rosyjskiej. Jeśli dojdzie do jakichkolwiek ustępstw na rzecz Federacji Rosyjskiej, a kosztem Ukrainy, nie mogą one w żaden sposób zagrażać bezpieczeństwu państw regionu Europy Środkowo-Wschodniej, ale te ustępstwa, jeśli jakiekolwiek, no muszą być przede wszystkim zaakceptowane przez samą Ukrainę. I tutaj w ramach tej negocjacji ukraiński prezydent jasne, że powinien także i czuć wsparcie regionu vis-a-vis twarda polityka moskiewska, a z kolei wobec Amerykanów no, trzeba starać się przekonywać do tej percepcji, która jest nam bliska. Amerykanie, myślę, że wiedzeni są przede wszystkim własnym interesem i nie należy się spodziewać, że tylko poprzez jedną czy dwie rozmowy zupełnie zmienią swoje postrzeganie, ale ta aktywność na poziomach różnych powinna zostać utrzymana. Tak.
Pytanie w temacie krajowym, panie ministrze, proszę mi wybaczyć. E, chodzi mi o wyrok T S U E w sprawie uznawania małżeństw par tej samej płci. To teoretycznie nie wymaga żadnych zmian w polskim prawie, natomiast już tam urzędnicy stanu cywilnego mówią, że jednak no, tu trzeba pewne systemowe zmiany. Waldemar Żurek, minister sprawiedliwości, nie wyklucza, nawet mówi, że toczą się pewne w koalicji rozmowy nad ustawą, być może w tej sprawie, więc chciałam zapytać, gdyby ustawa tego typu trafiła na biurko prezydenta, to czy tutaj weto jest właściwie stuprocentową pewnością?
Pani redaktor, pan prezydent jest strażnikiem konstytucji i zapisów tejże konstytucji, a konstytucja Rzeczypospolitej definiuje małżeństwo jako związek mężczyzny i kobiety. I bez względu na poglądy, jakie wyznajemy, czy ktoś jest bardziej lewicującym liberałem, czy bardziej Centroprawicowcem, konserwatystą, no musi spoglądać na treść odpowiedniego artykułu Konstytucji, który po prostu definiuje instytucję małżeństwa. W związku z tym nie ma dzisiaj możliwości przeprowadzenia takiej ustawy, która byłaby konstytucyjna, a jednocześnie tworzyłaby alternatywę dla małżeństwa w postaci tego typu związków. Więc no, wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej to jest kolejny krok wykraczający poza kompetencje traktatowe, jakie instytucje unijne posiadają w ramach traktatów unijnych. I szczerze mówiąc, to jest sedno tego sporu, jakie prowadził rząd Zjednoczonej Prawicy, a dotyczyło to prawa europejskiego. Co jest wyższe i co jest ważniejsze? Czy polska konstytucja, czy prawo europejskie? I wtedy, kiedy Zjednoczona Prawica mówiła, polska konstytucja jest aktem najważniejszym, a nie prawo europejskie. Prawo europejskie jest ważne, ale jest na drugim miejscu po polskim prawodawstwie. No to wtedy część środowisk liberalno-lewicowych odsądzało od czci i wiary, mówiło o jakiejś antyeuropejskiej polityce, łącznie z politykami dzisiaj rządzącymi. A dziś, kiedy się okazuje, że T S U E wychodzi daleko dalej poza dotychczasowe swoje kompetencje, no to już nawet ci liberałowie zaczynają się łapać za głowę i mówią, no dobrze, to, to już teraz Bruksela czy, czy Luksemburg będzie decydował o treści prawa w Polsce, także i w sprawach natury obyczajowej. Chyba nie na to Polacy się godzili, wchodząc do Unii Europejskiej, do projektu dobrego. Unia Europejska jest projektem dobrym, natomiast są takie instytucje, które znacząco wykraczają po swoje, poza swoje traktatowe kompetencje i trzeba je po prostu odpowiednio mitygować i przycinać w zakresie tych ambitnych działań.
Ostatnie pytanie.
Jak pan skomentuje ranking Politico dotyczący najbardziej wpływowych polityków na świecie? Jest tam prezydent Nawrocki, jeżeli się nie mylę, na dwudziestym trzecim miejscu, a zabrakło tam na przykład premiera Tuska czy premiera Sikorskiego.
Panie redaktorze, ze spokojem podchodzimy do takich rankingów, no ale oczywiście dla każdego Polaka powinno być to elementem poczucia takiej wewnętrznej dumy, jeśli świat zewnętrzny docenia polskich obywateli, jeżeli docenia polskich, nie wiem, naukowców, sportowców czy polskich polityków, powinniśmy raczej się z tego cieszyć niż smucić, zwłaszcza jeśli Karola Nawrockiego, pana prezydenta, docenia Politico. Politico nie jest, czy dotychczas nie było znane z bardzo dalekiej idący, idącej sympatii do środowisk centroprawicowych czy prawicowych w Polsce. Być może pokazuje to pewną zmianę. No, zmianą na pewno jest to, że jeszcze w poprzednich latach, zdaje się, politycy dzisiaj rządzący Polską bywali w tych rankingach, a dziś już ich nie ma. Jest za to Karol Nawrocki. No, myślę, że zwycięstwo w wyborach i to z dobrym wynikiem, także i wśród, a może przede wszystkim wśród młodych ludzi, no, pokazuje, że przyszłość jest po naszej stronie.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.